Darz bór, witam w kolejnym odcinku programu Na Tropie. Dzisiaj gościmy ponownie, jak zresztą obiecaliśmy wcześniej, w Parku Dzikich Zwierząt w Kadzidłowie imieniem Benedykta Dybowskiego. I co jest najciekawsze, dzisiaj oprowadzać nas będzie po parku no, znakomita osoba, myślę, pan doktor Andrzej Krzywiński, który o polskiej faunie wie, wie szalenie wiele.
Kadzidłowo w zasadzie jest, różni się od normalnego ogrodu, chociaż ma status ogrodu zoologicznego. Chodzi, chodzi, chodziło mi przy, przy założeniu, żeby zwrócić uwagę, że nasze gatunki są bardzo ciekawe, mało znane na pewno i bardzo ważne, żeby wiedzieć o ich biologii, potrzebie ochrony. Z tego wnioski wypływały i można w ogrodach zoologicznych na ogół są egzotyczne różne zwierzęta, my mamy tylko rodzime gatunki i to trochę z wyjątkiem takim, że park jest imienia Dybowskiego w ogóle. Chodziło mi, że to troszeczkę wiadomo, Polacy dość duże mają na Syberii i zasługi naukowe nawet, o którym się nie wie. Wiadomo, nie załamali się Dybowski, wiadomo, po powstaniu styczniowym miał przejażdżkę właściwie tą na Syberię dwanaście lat, nie załamał się i cały czas poświęcił na odkrywanie przyrody Bajkału i Zabajkału i jego Upartość i, i wiedza pozwoliły, że nawet dyplom przez Akademię Carską został oznaczony za odkrycie i, i, i terenów Syberii w ogóle. Także niektóre gatunki są też związane z Syberią, czy sowa śnieżna, czy jeleń dybowskiego, sika dybowskiego, które on odkrył i wiele, wiele innych gatunków. Park Dzikich Zwierząt był założony w dziewięćdziesiątym drugim roku i w zasadzie teren jest dość duży, rozległy, znajduje się w środku, yy, znaczy Puszczy Piskiej, Parku Krajobrazowego, yy, kompleksu promocyjnego. Wokół są piękne tereny. Zresztą tu nawet obserwu-, yy, wybierając się na wycieczkę do Kadzidłowa, można gatunki takie jak orła bielika, czy orlika krzykliwego, czy wiele innych kanie obserwować nie tylko, znaczy, które są w wolierach, ale które krążą na tym terenie, bo jest przepiękny teren i, i, i to jest bardzo ważne, bo na ogół nie, nie właściwie co, ogrody stare zwłaszcza są położone zoologiczne, są w mieście w ogóle i to niepotrzebnie za, zabierać czas, miejsce dosyć cenne, a lepiej jak to jest teren rozległy i, i w terenie można dojechać przecież. Drugim celem są ochron-, ochrony gatunków, znaczy jest większość tutaj, zresztą podkreślane jest, ile gatunków jest w Czerwonej Księdze i prowadzone są metody poprzez hodowlę wprowadzania do, do przyrody różnych gatunków, między innymi kuraki leśne, rysia i wiele innych. Ochrona poprzez reintrodukcję, opracowanie metod skutecznych, bo wiadomo, że ludzie dość dawno już jakoś uważali, że poprzez hodowlę można z powrotem wprowadzać, ale okazuje się, że no, jeżeli jak weszły badania telemetryczne, że metody tradycyjne są bardzo mało skuteczne najczęściej, także inna metoda, o której będę potem na pewno miał przygódce, przy rysiu będę opowiadał dokładnie, tak zwana metoda Born to be free, zresztą ta nazwa powstała tutaj, wypracowana. Urodził się, żeby być wolnym. Gatunek główny, który tutaj troszeczkę właściwie od trzeciego roku studiów właściwie zastanawiałem się, to był kuraki leśny głuszec, to był gatunkiem, który uważałem, że tu w Puszczy Piskiej ja akurat kończyłem Wydział Leśny i pracę robiłem ptaki nadleśnictwa Szeroki Bór robiłem i od trzeciego roku w zasadzie znam Mazury, Puszczę Piską i tutaj troszeczkę taki profesor bardzo taki no, Bardzo poważany w ogóle profesor Numberg, który był doskonałym i myśliwym, i znawcą przyrody, ekologii w ogóle. Mi to troszeczkę wszczepił, będę byłem wtedy tego, że tu akurat lasy Puszczy Piskiej są, mógłby być głuszec tutaj. O, oczywiście w tym czasie cietrzew był bardzo licznym gatunkiem. I było około czterdzieści tysięcy ptaków, w tej chwili jest tylko około sześćset, pięćset sztuk w ogóle w całej Polsce w ogóle, także tylko mały procent populacji. W parku są oczywiście zwierzęta krajowe i Dalekiego Wschodu, Syberii i ta część jest rozdzielona w ogóle. Jesteśmy właśnie na terenie, gdzie to jest dużo mniejsza część, gdzie żyją. Na horyzoncie widzimy tam grupę jeleni Sika Dybowskiego, który nasz rodak odkrył dużą grupę, a wcześniej widzimy gatunek, który troszeczkę, może w tym samym czasie, gdy był nasz rodak profesor Dybowski na zesłaniu, działał jezuita francuski Armand David i są jelenia per Davida. Jelenia, te gatunek przypadkowo ocalały tylko dzięki odkryciu temu, bo cała populacja znaczy wywodzi się obecnie z czterech osobników. W momencie, kiedy zaraz po odkryciu świat się dowiedział o istnieniu takiego ciekawego, całkiem niepodobnego do innych gatunków jelenia. To było za chińskim murem w Chinach w ogóle. Rzeka przerwała mur i jelenie się wydostały i wszystkie zginęły. Na szczęście wcześniej parę osobników dzięki staraniom Armanda Davida było wywieziony, było przesłany do kolekcji do Europy i z czterech osobników cała populacja obecnie udało się ją utrzymać. No to, to akurat w tej chwili tam widzimy, te, te, te jelenie się właśnie przebywają tam w okolicy tego wody tej, bo to jest gatunek związany troszeczkę mocno z terenami bagiennymi. W ogóle i tutaj specjalnie wykopane mają teren i duża kolekcja jest, największa w Polsce. Jelenie, tak zwane jelenie Perdawida, i synonim jest nazwa chińska jelenie milu, są niezmiernie ciekawym gatunkiem. I nie tylko eksterierowo wyglądają unikalnie, niepodobne do innych gatunków, ale też, ale też akurat odkrycie spowodowało, że parę osobników przesłano do kolekcji do, do Europy. W międzyczasie w Chinach cała populacja wyginęła, po prostu wydostały się na teren mocno zaludniony i zostały zlikwidowane przez gęsto zaludniony ludność w ogóle. I z czterech osobników jest przykład, że udało się uratować populację i w tej chwili już od kilku lat jest, ilość jest ponad dwa tysiące. To już jest gatunek zabezpieczony od wyginięcia i nawet program istnieje reintrodukcji do Chin tego gatunku z powrotem na tereny, gdzie kiedyś był. Jesteśmy akurat przy sowie płomykówce. Ta sowa od pisklęcia małego wychowana, zaprzyjaźniona z ludźmi i ona odpowiednio ułożona, że można ją z bliska oglądać. Dzieci mogą bardzo przyjrzeć się, płomyk, zobaczyć płomyki w ogóle na upierzeniu. Sowa niezmiernie ważna, znana jest, że bardzo często się gnieździ w stodołach opuszczonych, tak samo w dzwonnicach, w kościołach i obecnie olbrzymi problem jest, remontowane są kościoły i nie wszyscy wiedzą, że trzeba zostawić jej miejsce, które ona wchodzi w nocy, bo to typowo gatunek nocny, trzeba zostawić niezamurowane, przewidzieć to, że ona tam się gnieździ i tam jest stałe miejsce. No, są przypadki, że po prostu zamurowuje się, a potem szybko trzeba otwory robić, bo, bo okazuje się, że tam sowy mieszkają. Ona taki wydaje głos taki zresztą w Strasznym Dworze, ona troszeczkę, że taki głos, taki kosy śmierci i ludziom się kojarzyło, że tam coś straszy, gdzieś tam w ogóle Na jakimś tam strasznym dworze, no to też ta sowa odgrywała rolę i o, oczywiście tego. Gatunek niezmiernie dosyć ważny, bo obecnie niestety dość dużo używa się trutek na myszy i te sowy giną nawet w ten sposób w ogóle. Gatunek rodzimy na terenie całej kuli ziemskiej występuje bardzo stary gatunek i, tak, i ona ma charakterystyczną szlarę, taką twarz taką ma i można z bliska dziecko zapamiętać i wiedzieć, że ta sowa ma swoje miejsce też i, i, i w przyrodzie powinna występować w ogóle. Może za rok ją będziemy chcieli rozmnożyć, żeby jej przychówek służył do wypuszczenia, i do, bo jest ważne, że ten gatunek na Mazurach i w Polsce ginie mocno. Tą samą metodą jak rysie czy główce odchowujemy do introdukcji puchacze też w ogóle. No, polega na tym, że w lesie, gdzie niedostępny od ludzi, jest, żyje para takiej ażurowej wolierze, a ponieważ siatka jest bardzo cieniutka i taka symboliczna tylko, woliera jest zabezpieczona od drapieżników, jak lis, jenot, kuna, przy pomocy chorągiewek czerwonych, tak zwanych flat, które na wilki kiedyś używano, i żeby po jakimś czasie drapieżniki się nie nauczyły, znaczy przełażenie przez fladry, zabezpiecza się jeszcze przy pomocy pastucha, tak jak używa się do krów. I no, jest trochę roboty, bo to trzeba akumulator do lasu wywozić i codziennie sprawdzać prąd, bo jeżeli by to sprawdził drapieżnik czy tam dzik, to te puchacze nie mają szans. Woliera by była zniszczona i, i, i nawet Lęgi, lęgi by mogły stracić ptaki. Puchacz jest w Czerwonej Księdze, jest gatunkiem chronionym, jest bardzo ważnym gatunkiem i ilość ich jest za mała obecnie i każde wprowadzenie z ptaków do, do, znaczy do przyrody daje, ma znaczenie, tym bardziej, że do rodziców często używamy z ośrodków rehabilitacji właśnie te dorosłe puchacze mamy z południa Polski, z ośrodka rehabilitacji i one nawet są niepełno, trochę niepełnosprawne, żeby mogły być puszczone na wolność, a one mają tą genetykę i, i nie udomowioną już puchaczy w ogóle, która z wiekiem przy każdym pokoleniu one zmienia się troszeczkę, także powinniśmy odpowiedni materiał wprowadzać i to jest jakby spłacenie długu, że rodzice nie mogą być wypuszczeni, bo tego zamiast siedzieć one wyprodukują i, i tu właśnie stosujemy też i, i, informacje, wszystko mamy, zastawia się fotopułapkę, na którą ptaki nie reagują i mamy tutaj w nocy były nagrywane zdjęcia i kamerka zaś się w tą noc była na filmiki i możemy zobaczyć, jak ptaki w nocy zachowują się przy pomocy podczerwieni zdjęcia bardzo dokładne behawioru i wszystko widać i można dużo wiedzy takiej o biologii poznać. Tutaj właśnie jesteśmy na zagrodzie dużej łosi, gdzie kilka łosi żyje. Wewnątrz są woliery dla puszczyków czarnych i uralskich. No, tu możemy zobaczyć, jak, w jaki sposób zabezpiecza się drapieżników. Tu kun jest dużo, lisów wszędzie i odpowiednie zabezpieczenie przy pomocy pastucha elektrycznego na izolatorkach jest pastuch i zabezpieczony. I tu można zauważyć też na górze jest pastuch, bo kuna przeskakuje bardzo dobrze i to powoduje, że drapieżniki nie trzeba usuwać i odławiać i co w nieskończoność one by nowe przychodziły, tylko drapieżnik wie, że tu po prostu dalej nie można przejść w ogóle i pamięta. Wiadomo, że drapieżniki, nawet ryś raz w życiu, jak zapamięta taki szczegół, to pamięta na całe życie. No, człowiek uważa, że ma pamięć dobrą, ale to nie ma porównania z zwierzętami, drapieżnikami zwłaszcza.
Tu akurat mamy poroża, dwa poroża. Jedno zrzucone wczoraj, jednorocznego byka, którego mamy ze Skandynawii, to on ma bardzo, będzie w przyszłym roku prawdopodobnie łopataczem i to widzimy miejsce rzucenia, krew nawet troszeczkę widać zaschniętą. Drugiego rzutu jeszcze żeśmy dzisiaj musimy znaleźć w ogóle. To jest natomiast byka tego starszego, czteroletniego syna Biebrzy. I on y, bardzo ładne takie poroże półłopatacza wykształcił, czwarte poroże to jest bardzo ładne. No, proszę zobaczyć, że ta łopata waży sześć kilo w ogóle. To dużo mocniejsza tkanka jest łosia niż na przykład jelenia. Poroże jelenia ma ciężar właściwy dużo na pewno mniejszy w ogóle. No ona tutaj lubi, żeby ją podrapać. Bardzo często kończyną tylną potrafią się sięgać do ucha, do głowy i w ten sposób może się łoś podrapać w ogóle. To jest Biebrza, ona była uratowana jako sierota z populacji biebrzańskiej w ogóle pochodzi. Ma w tej chwili dziewiąty rok, jest w sile wieku. No w tym roku akurat potomstwa nie będzie miała, ale na przyszły rok planujemy, żeby ten łoś, który z linii łopataczy, nazywa się Fin, z Finlandii pochodzi rodem, żeby był ojcem małych i ewentualnie można by było do polskiej populacji, do Nadbiebrze takie łosie oczywiście odpowiednio, znaczy nieoswojone, wprowadzać do przyrody, żeby polepszyć jakość poroży naszych łosi. Ona reaguje na imię, no dość często po prostu ona była długo, dwa trzy lata już miała i była na spacer, chodziła do lasu i w tej chwili nawet parę miesięcy temu wyszła i bez problemu z powrotem wraca. No tu widzimy, łoś jest wysoki, ona ma około metr sześćdziesiąt pięć w kłębie.